Cześć moi kochani, witam ponownie na moim kanale. Tym razem na takiej plaży, jak widać za mną. Ale to nie jest ta plaża, co będziemy poszukiwać, bo czekam na kolegę. Ma dojechać, a ja mam jeszcze godzinkę, także sprawdzę, tutaj przejdę. Fajne, widać fajne jest miejsce, także warto skorzystać, czemu nie. Także zapraszam Was na film. Hej. No i mamy pierwszą okrągłość. jeden euro wyszło. Wcześniej miałem sygnał taki, ale był głęboko. Ciężko jest kopać, bo woda nadchodzi. A na tym razem wyszedł jeden euro. Idziemy dalej. No i mamy tutaj ciekawy sygnał. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Czuję, że to będzie moneta. Troszeczkę głęboko. Bardzo głęboko. Nie wiem, czy mi się uda wykopać, bo woda nadchodzi. Niestety nie wykopię. No niestety nie dało mi się wykopać tego sygnału, bo był za głęboko, a woda nachodzi. Wziąłem tylko noże łopatkę, także nie mam e, szpadla, żeby głębiej kopać. Ale zaraz będziemy się zwijać stąd, bo cicho jest tutaj ogólnie. Jak coś, to będziemy się widzieć już na miejscu nad tą zatoką.
Do następnego. No i po długim oczekiwaniu w końcu dotarł. Dotarł Andrzejek.
Hello, siemaneczko.
Jest, jest synem. Także idziemy już. Mamy kawałek drogi do przejścia, z jakiejś się wiem. No będzie dobre spół... No z kilometr będzie. Aż tam hen, co tam widać wydmy, nie wiem, czy będziecie widzieć. No i co? I będziemy się widzieć na miejscu. Straszny wiatr. Wieje, dlatego ja jestem w masce, bo tak zmarzłem w twarz, że masakra. Normalnie taki mroźny wiatr. Ale mam nadzieję, że tam będzie spokojnie. Dobra, to do pierwszego ciekawego dołeczka. Trzymajcie się. No i my już doszliśmy na, na tą zatoczkę. Powiem, że tak pizga, że głowa mała. No ale co? Nie poddajemy się. Mamy pierwszy dołek i jest pierwsza kulka muszkietowa. Pierwszy sygnał. Także przepraszam was bardzo, ale może trochę wiać. Tam jest Andrzej. Nie wiem, czy go widzicie. Chodzi. Tam jest Kamila. Także zaczynamy przygodę. I do następnego dołeczka. No i po pięciu dołkach wyszło <laughs> takie śmieci. Dwa denary myśliwego. Kapsel. A nie, sorry, trzy denary myśliwego. No i puszka. Na razie nie ma jakiejś okrągłości, ale nie poddajemy się. Na pewno gdzieś tutaj są. Także do kolejnego dołeczka. Tu mam kolejny sygnał ładny. dziewiętnaście dwadzieścia. Także kopię dzisiaj nogą, bo nie mam nożu łopatki, bo dałem dla Kamili. Ale damy radę. Miękko jest. O, i sami zobaczcie, co jest. Co było. Kawałek szyjki. Obrączka tak biła. Niebezpieczny przedmiot na plaży. Można łatwo nogę przebić. Zabieramy to do śmieci i do kolejnego dołeczka. No i mamy pierwszy kolejny strzał Kamili. Denar myśliwego. Z takiego dołka. Także super. Gratuluję. Żółwik, a teraz buzi. Dobra, lecimy dalej. No i powiem wam, że ktoś miał przechlapane. Zgubił kluczyk. Już troszeczkę tu poleżał, bo oblazł platyn, tą patynką zieloną.
Od jakiegoś pewnie drzwi od domu. A sygnał był taki dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, jak bije na monety. No ale razem, tym razem wyszedł kluczyk. Do kolejnego. Tutaj mamy piękny sygnał. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa. Co to będzie? Razem. Wykopiemy to z wami razem. O, nie ma? Gdzie by to było? Haha, zobaczcie, to jest. Jest monetka! O, i chyba sreberko. Ale w złym stanie. Ale jest, są pierwsze okrągłości. I to jeszcze z wami wykopane. Super. Zaraz ją trochę przeczyszczę i włączę się z powrotem. No i wam powiem, piękna Wiktoria. Tysiąc, bodajże tysiąc albo dziewięćset ósmy, albo tysiąc osiemset ósmy. Strasznie widać z tyłu, ale w domu ją bardziej obczyszczę i, i może coś się dowiem więcej. Ale jest sreberko, jest szał, super. Do kolejnego, kochani. No i moi drodzy, mam kolejny ciekawy sygnał. Trochę się rozmywa, ale zobaczymy, co to jest. Jest wykopane. Gdzieś tutaj. O, gdzieś tutaj, a nie ma. Mamy tutaj. No, niestety tym razem wyszedł kapselek od małej buteleczki. Też niebezpieczny przedmiot, można nogę stanąć i noga skaleczona. Ale ja jeszcze chyba tu gdzieś miałem sygnał. Jeden, albo to było. Jeszcze sprawdzimy. Tak, to było to. Do kolejnego. No i zobaczcie, moi drodzy. Tutaj leży.
Jest monetka, jest druga okrągłość. Co tym razem? Straszny stan. Zobaczymy jeszcze, ale coś tam się pokazuje. Coś tam wychodzi. Przepraszam za wiatr, ale staram się osłaniać kamerę od wiatru, żebyście mnie słyszeli. No ale jakaś monetka jest. Tylko co to jest dokładnie? Coś, jakaś głowa widać. Dajcie mi chwilkę, zaraz oczyszczę i się włączę. No niestety, próbowałem ją doczyścić, ale widać delikatne zarysy głowy. Może to być... Stawiam, że to może być jakiś George, albo drugi, albo trzeci. A z tyłu starałem się doczyścić do harfy, ale już patyna schodzi, także już praktycznie nici z tej monety. Ale okrągłości są, także jest super. Do kolejnego dołeczka. No i z takiego dołka wyszła podkowa na szczęście. Ale ja już mam szczęście, bo już mam jedno sreberko za sobą. Także może będzie i jeszcze kolejne. Także jest super. Lecimy dalej, a to zabieramy ze sobą. No i idziemy, moje kochanie ma pierwszą monetę. Pierwsze okrągłości. Pokaż, co mi masz pięknego. Dwa pi. Irlandzka moneta, piękna. Piękny stan tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Pięknie, gratuluję.
Dziękuję.
Buzi. Mm. Super. Ja miałem tutaj coś w dołku, ale przestałem na razie. Ale to będzie chyba śmieć, bo taki przebijający. No ja gdzieś tutaj jest. Zaraz znajdziemy. Kurde, był i nie ma, no gdzie jest ten sygnał?
Pewnie jakaś drobinka. Mała. A nie, guzik. A, guzik plastikowy z taką... A, plastikowy, ale ma tutaj metalowy, dlatego tak biło. Ale guziczek jest. No i tym razem z takiego dołka wyszedł, wyszła łuska od K B K S-u, bodajże mały kaliber. Sygnał dziesięć jedenaście, tak jak folia aluminiowa. No ale trzeba kopać wszystkie dołki, bo można się zdziwić. Także lecimy dalej. No i Kamila tutaj ładnie namierzyła sygnał. Nie wiem, co to jest. Są jakieś okrągłości, widzicie? Tutaj duże. Czyżby to była moneta? Aż jestem ciekaw. Nie, to jest guzik. Guzik płaski, ale... Ale myślałem, że to będzie moneta. Ale ładny guziczek. Jakie piękne ma te. Zaraz, obczy... Zaraz obczyszczę i się włączę. Ładny guzik. No i oczyściliśmy troszeczkę i zobaczcie, jaki ładny, piękny guzik. Jakie ładne ma takie oznaczenia naokoło. Nie wiem, czy w środku coś było, ale ładny. Pięknie, gratuluję, skarbie. Mm. Proszę. A mamy jeszcze jeden sygnał, ale zaraz sprawdzę i włączę się. No i teraz ponownie Kamila namierzyła sygnał ładny, ciekawy i zobaczcie, co są okrągłości. Tylko co to jest? Monetka na bank. Ale to będzie chyba irlandzkie T P. Tak, zaraz, zaraz się włączę, oczyszczę i się włączymy. No, po wstępnym oczyszczeniu ciężko stwierdzić, co to jest za moneta, ale stawiam to, że to będzie ta irlandzka z tych albo jeden pi. Chyba raczej tak, widzę tu harfę. A tu z tej strony z awersu to nic nie widać, bo jest stan taki agonalny. Ale jest monetka. Super, kochanie, gratuluję. Buzi. I lecimy dalej. Tu mam ładny sygnał, zacząłem go już trochę kopać. dziewiętnaście, stałe. Co to może być?
Chyba będzie śmieć. Nie, jest. Jest pocisk. Ale potężny kaliber. O, ładny. Ładny kawał pocisku. Do kolejnego. No i moi drodzy, mam ładny kolejny sygnał. osiemnaście dziewiętnaście. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czy to głęboko? Głębiej. Mamy wykopane. No i jest kulka.
Kolejna kula.
Kulka od muszkietu.
O, jaka ładna.
W ładnym stanie, cała okrągła.
No, bardzo ładny stan, super.
<laughs> No dzisiaj moja druga. No tutaj kilka razy byłem, to już wychodziły ogromne sztuki, dużo. Za pierwszym razem znalazłem tutaj trzydzieści sześć sztuk. Ogólnie mam już wszystkich chyba ponad pięćdziesiąt. Także super. Idziemy dalej. Tu mam kolejny piękny sygnał. Płytko, ale starałem się, że to będzie chyba kapsel. Tak. Zobaczcie, jaki duży, ładny kapsel. O czym to było? O, jakiś husaria. Husaria. Pozdrawiamy Stowarzyszenie Husaria. Ładny sygnał był. Jak na czyste sreberko. No ale nie ma co się dziwić, czyste. Czysty kolor. Lecimy dalej. Idę, podejdę do Kamili, bo mówiła, że ma ładny sygnał. Także włączę się już tam na miejscu. No i mamy kolejne okrągłości. Nie wiem co tym razem. Albo guzik, albo nie, guziczek.
Tak mam, kochanie.
Guzik. Guzik z tego, a nie moneta. Ale ładne w patynce. Zielonej. Ale pewno na pewno nic nie starego, jakiś może od dżinsu.
No raczej chyba tak. Są jakieś tam napisy na nim. A nie, przepraszam. To nie żaden guzik. To jest po prostu łuska od shotguna, tył. Sama końcówka. Widzę tutaj spłonkę. Się pomyliłem. A myślałem, że to będzie guzik. <laughs> No ale nic. Jaki jest, taki jest. Do następnego dołeczka. No i Kamila następny fant wyciągnęła. Tym razem zawieszka od psa. Jest też numer telefonu. Jest i nawet chyba nazwa psa. Tylko dokładnie nie widzę. Grens. Grens coś tam. No nie wiem, ale jest fancik. Super. Gratuluję, kochanie, następnego strzału.
Dziękuję.
A ja lecę dalej. Tam miałem sygnał, ale wyszła, co mówiłem, właśnie ta dupka yy, od yy, shotguna. A ja tutaj się kręcę w tym okolicy. Andrzej poszedł już chyba tam za tą wydmę. Będziemy się kierować w tamtą stronę. No i powoli będziemy już się zbierać, bo słońce już w miarę zachodzi. Krótki dzień. No ale jeszcze ile damy rady, tyle wyciągniemy. Także do kolejnego dołeczka. No jesteśmy przy kolejnym dołku, tym razem Kamili. Namierzyłem jej, pomogłem. No i wyszło okrągłości. Są okrągłości. Jest monetka. Tak? Jest monetka. Ty, i to chyba będzie srebro. No niemożliwe.
No.
Ale strzał.
Ale fajnie.
Zaraz obczyszczę i się włączę. No i jesteśmy z powrotem. Yy, myślałem, że to będzie srebro. Yy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, Elizabeth druga. Yy, dziesięć pensów. Ale to jest niestety nikiel. Yy, wyczytałem, także... No ale piękny, piękny strzał naprawdę. Ale jeszcze dokładnie sprawdzę, bo coś mi tutaj podchodzi, że to może być... No nie wiem. Nie będę strzelał, dokładnie się dowiem. Jak będę wiedział, to powiem wam na podsumowaniu. Ale gratuluję, piękny strzał, kochanie.
Super.
Pięknie.
Mm.
Gratuluję. No już ładnie, monetki wychodzą. Także jest super. A my lecimy dalej. No i z takiego dołka kolejna kulka wyszła.
Lecimy dalej. No i jest kolejny strzał Kamili. Zobaczcie, co znalazła. Wyszła obrączka damska, ale zwykła taka miedziana. No ale biżuteria jest. Chyba twoja pierwsza biżuteria, nie? Pierwsza biżuteria. Cienka. No ale jest. Super. Do kolejnego dołeczka. No i kochanie ma kolejny sygnał. I piękną monetę. Jest kolejne okrągłości. Ale co tym razem? Ciężko powiedzieć, bo stan jest masakryczny, ale... Ale... A. Yy, to ta irlandzka pi z hipopotanem. Hipopotan jest. Ale daty to nie wiem. Nie widać daty. Tak, stara irlandzka moneta z hipopotanem. No ale daty przykro nie widzę. Ale kolejne okrągłości są. Gratulacje.
Dziękuję.
I buziaczek. Pięknie. Ale już się robi ciemno i strasznie zimno. Tam Andrzej coś ma. No i tak to. Także zbieramy się powoli, zbieramy się do tam do brzegu, co zaczynaliśmy i będziemy kończyć na dzisiaj. Do kolejnego ciekawego dołka. No i jesteśmy przy kolejnym dołku. No i Kamila wyhaczyła chyba naparstek. Raczej to będzie naparstek, fajny taki. Ale no, taki duży. Albo jakiś kawałek rurki, ale mi się zdaje, że to chyba będzie naparstek. Jakby ktoś wiedział, to piszcie. Dokładniej. Ja na razie oddałem wykrywacz, pożyczyłem tam dla Andrzeja syna. Chodzi, a ja na razie będę tutaj nagrywał. Będę nagrywał i będę pomagał znaleźć fanty. Co tym razem mamy?
Nie.
Zaraz zobaczymy. Coś tu było.
Jest monetka. Jest monetka. Yy, a tym razem jest... O, jaka ładna moneta. A tym razem jest taka malutka moneta. jeden pi z bykiem. Nie wiem, czy widzicie. Ale w przybliżeniu zaraz zobaczycie w lewym górnym rogu monetkę. A data tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Pozdrawiamy rocznik dziewięćdziesiąty piąty. A my lecimy na kolejny sygnał. Oczywiście do Kamili. Co mamy?
Nie, tu nic nie ma.
Aha, nic nie mamy. Dobra, <laughs> lecimy dalej. <laughs> No, co wam powiem, to wam powiem, ale Kamila to rozwala system, system i znalazła kogoś. Która to już to będzie z twoja kolei?
Zobacz, kochanie, tutaj jest dołek, <laughs> tak blisko.
Tutaj był dołek, monetka. Ten jeden chyba pi bodajże. I tutaj jest kolejna. Zobaczcie, jaka ładna. A co tym razem? Ale jaka duża. Ale straszny stan. Strzelamy, że to będzie albo George, albo Victoria. Piątka. Dajcie chwilę, zaraz oczyszczę. Jak mi się uda oczyścić oczywiście i się włączę. No niestety, nie da się odczytać. Jest już tak skorodowana, że głowa mała, ale tej wielkości strzelam, będzie George piąty albo Victoria któraś. Także do następnego ciekawego sygnałka.
A teraz możesz ty nagrać.
No i zobaczcie, jak się cieszy człowiek, który znalazł pierwsze swoje sreberko. <laughs> Gratulacje, gratulacje.
Nie będę salto robił, ale...
Pokaż.
Ale mam pierwsze w życiu srebro.
Pierwsze sreberko i to ładny bullhead. Piękny ten z tą swoją... Oj, przepraszam, spadło mi z tego z wrażenia. Tym takim potężnym karkiem. Yy, I tysiąc osiemset... Który ty mówiłeś, Andrzej?
szesnaście, tysiąc osiemset szesnaście.
tysiąc osiemset szesnaście. Piękna. Piękne sreberko. A zwłaszcza jak pierwsze, to tym bardziej cieszy. Ja pamiętam, jak znalazłem swoje pierwsze sixpence'ów. Też byłem niebowzięty. Gratulu-, gratuluję.
Super, dzięki.
Naprawdę super. Elegancko. Cieszę się bardzo. I widzicie sami, także jest i drugie sreberko.
Czekaj, jeszcze na czarnek.
Mamy pięknie. Jest sreberko drugie. Będziemy powoli się już zbierać.
W tamtą stronę idziemy już do końca. Kamila jeszcze walczy z, z tym simplexem. Ja nie mogę na tym simplexie już się odnaleźć. On dla mnie strasznie teraz krzeczy. Przyzwyczaiłem się do Noxa, jednak to jest wyższa półka. I co tu gadać. Dobra. Jak coś, to jeszcze widzimy się przy dołku, a jak nie, to już widzimy się na miejscu gdzieś tam przy samochodzie. No i co, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy koło samochodów. Także zakończyliśmy na dzisiaj. Było super. Dzięki, Andrzej.
Było super.
Naprawdę super, dzięki wielkie.
Dzięki, Pawełku, super.
Również też dziękuję. Także mamy po sreberku. Było naprawdę mega. Wpadajcie oczywiście do kolegi na kanał Druid's Eye.
Zapraszam serdecznie. Ach, brodę odsunę. <laughs>
Też się działo. Dzisiaj było super, jego pierwsze sreberko, także zobaczycie u niego fanty. Jeszcze raz pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia.